Magazynek szturmowy do Mosberga. Potrzebny nam będzie taśma i dwa magazynki. Efekt wygląda mniej więcej tak. I po włożeniu mamy idealny magazynek na dłuższą akcję. Jeśli nam się skończy, nie trzeba szukać drugiego. Wystarczy wyciągnąć i obrócić. Teraz jak go zrobić? Wystarczy przełożyć je albo tak, jeśli ktoś lubi magazynki łukowe, albo tak, jeśli ktoś lubi takie pudełkowe. Teraz taśmy bierzemy i sklejamy je razem. Trzeba uważać, żeby nie zakleić tych przycisków do wyciągania. Wystarczy chwycić taśmę i ją lekko zwęzić, o, mniej więcej tak. I owijamy magazynek, aż osiągniemy idealną twardość. O, przykleiło się coś. Dla wzmocnienia można jeszcze przesmarować je kropelką od spodu, ale nie radzę tego robić, bo jeśli się jeden zepsuje, to może zostać ślad po kropelce. Magazynek gotowy, sztywność idealna. Przecinamy taśmę. Można iść na wojnę. Takie dwa.